Było cymbalistów wielu, ale żaden z nich nie śmiał zagrać przy Jankielu. Jankiel przez całą zimę nie wiedzieć gdzie bawił, teraz się nagle z głównym sztabem wojska zjawił. Wiedzą wszyscy, że mu nikt na tym instrumencie nie wyrówna w biegłości, w guście i talencie. Proszą, ażeby zagrał. Podają cymbały, Żyd wzbrania się, powiada, że ręce zgrubiały, odwykł od grania, nie śmie i panów się wstydzi. Kłaniając się umyka. Gdy to Zosia widzi, podbiega i na białej podaje mu dłoni drążki, którymi zwykle mistrz we struny dzwoni. Drugą rączką po siwej brodzie starca głaska i dygając Jankielu mówi: jeśli łaska, wszak to me zaręczyny. Zagrajże, Jankielu. Wszak nieraz przyrzekałeś grać na mym weselu. Jankiel niezmiernie Zosię lubił. Kiwnął brodą na znak, że nie odmawia. Więc go w środek wiodą, podają krzesło, usiadł. Cymbały przynoszą, kładą mu na kolanach. On patrzy z rozkoszą i z dumą, jak weteran w służbę powołany, gdy wnuki ciężki jego miecz ciągną ze ściany. Dziad śmieje się, choć miecza dawno nie miał w dłoni, lecz uczuł, że dłoń jeszcze nie zawiedzie broni. Tymczasem dwaj uczniowie przy cymbałach klęczą, stroją na nowo struny i próbując brzęczą. Jankiel z przymrużonymi na poły oczyma milczy i nieruchome drążki w palcach trzyma. Spuścił je. Zrazu bijąc taktem triumfalnym, potem gęściej siekł struny jak deszczem nawalnym. Dziwią się wszyscy, lecz to była tylko proba, bo wnet przerwał i w górę podniósł drążki oba. Znów gra. Już drżą drążki tak lekkimi ruchy, jak gdyby zadzwoniło w strunę skrzydło muchy, wydając ciche, ledwie słyszalne brzęczenia. Mistrz zawsze patrzył w niebo, czekając natchnienia. Spojrzał z góry, instrument dumnym okiem zmierzył, wzniósł ręce, spuścił razem, w dwa drążki uderzył. Zdumieli się słuchacze. Razem ze strun wiela buchnął dźwięk, jakby cała janczarska kapela ozwała się z dzwonkami, z zelami, z bębenki. Brzmi polonez trzeciego maja. Skoczne dźwięki radością oddychają, radością słuch poją. Dziewki chcą tańczyć, chłopcy w miejscu nie dostoją, lecz starców myśli z dźwiękiem w przeszłość się uniosły, w owe lata szczęśliwe, gdy senat i posły po dniu trzeciego maja w ratuszowej sali zgodzonego z narodem króla fetowali.
Gdy przy tańcu śpiewano wiwat król kochany, wiwat Sejm, wiwat naród, wiwat wszystkie stany. Mistrz coraz takty nagli i tony natęża, a wtem puścił fałszywy akord, jak syk węża. Jak zgrzyt żelaza po szkle. Przejął wszystkich dreszczem i wesołość pomieszał przeczuciem złowieszczem. Zasmuceni, strwożeni słuchacze zwątpili. Czy instrument niestrojny, czy się muzyk myli? Nie zmylił się mistrz taki. On umyślnie trąca wciąż tę zdradziecką strunę. Melodyję zmąca, coraz głośniej targając akord rozdąsany przeciwko zgodzie tonów skonfederowany. Aż klucznik pojął mistrza. Zakrył ręką lica i krzyknął: znam, znam głos ten. To jest targowica. I wnet pękła ze świstem struna złowróżąca. Muzyk bierze do prymów, urywa takt, zmąca, porzuca prymy, bierze z drążkami do basów. Słychać tysiące coraz głośniejszych hałasów, takt marszu, wojna, atak, szturm. Słychać wystrzały, jęk dzieci, płacze matek. Tak mistrz doskonały wydał okropność szturmu, że wieśniaczki drżały, przypominając sobie ze łzami boleści rzeź Pragi, którą znały z pieśni i z powieści. Radę, że mistrz na koniec strunami wszystkimi zagrzmiał i głosy zdusił, jakby wbił do ziemi. Ledwie słuchacze mieli czas wyjść z zadziwienia, znowu muzyka inna. Znów zrazu brzęczenia lekkie i ciche, kilka cienkich strunek jęczy jak kilka much, gdy z siatki wyrwą się pajęczej. Lecz strun coraz przybywa. Już rozpierzchłe tony łączą się i akordów wiążą legiony. I już w takt postępują zgodzonymi dźwięki, tworząc nutę żałośną tej sławnej piosenki o żołnierzu tułaczu, który borem, lasem idzie, z biedy i z głodu przymierając czasem. Na koniec pada u nóg konika wiernego, a konik nogą grzebie mogiłę dla niego. Piosenka stara, wojsku polskiemu tak miła, poznali ją żołnierze. Wiara się skupiła wkoło mistrza, słuchają, wspominają sobie ów czas okropny, kiedy na ojczyzny grobie zanucili tę piosnkę i poszli w kraj świata. Przywodzą na myśl długie swej wędrówki lata po lądach, morzach, piaskach gorących i mrozie, pośrodku obcych ludów, gdzie często w obozie cieszył ich i rozrzewniał ten śpiew narodowy. Tak rozmyślając, smutnie pochylili głowy.
Ale je wnet podnieśli, bo mistrz tony wznosi, natęża, takty zmienia, coś innego głosi. I znowu spojrzał z góry, okiem struny zmierzył, złączył ręce, oburącz w dwa drążki uderzył. Uderzenie tak sztuczne, tak było potężne, że struny zadzwoniły jak trąby mosiężne. I z trąb znana piosenka ku niebu wionęła marsz triumfalny. Jeszcze Polska nie zginęła. Marsz Dąbrowski do Polski. I wszyscy klasnęli, i wszyscy marsz Dąbrowski chórem okrzyknęli. Muzyk jakby sam swojej dziwił się piosence. Upuścił drążki z palców, podniósł w górę ręce. Czapka lisia spadła mu z głowy na ramiona, powiewała poważnie broda podniesiona. Na jagodach miał kręgi dziwnego rumieńca, we wzroku ducha pełnym błyszczał żar młodzieńca. Aż gdy na Dąbrowskiego starzec oczy zwrócił, zakrył rękami, spod rąk łez potok się rzucił. Generale, rzekł, ciebie długo Litwa nasza czekała. Długo jak my, Żydzi Mesjasza. Ciebie prorokowali dawno między ludem śpiewaki. Ciebie niebo obwieściło cudem. Żyj i wojuj, o ty nasz... Mówiąc, ciągle szlochał. Żyd poczciwy ojczyznę jako Polak kochał. Dąbrowski mu podawał rękę i dziękował, on czapkę zdjąwszy, wodza rękę ucałował. Poloneza czas zacząć. Podkomorzy rusza i z lekka zarzuciwszy wyloty kontusza i wąsa pokręcając podał rękę Zosi i skłoniwszy się grzecznie w pierwszą parę prosi. Za podkomorzym szereg w pary się gromadzi, dano hasło, zaczęto taniec. On prowadzi. Nad murawą czerwone połyskają buty, bije blask z karabeli, świeci się pas suty, a on stąpa powoli, niby od niechcenia, ale z każdego kroku, z każdego ruszenia można tancerza czucia i myśli wyczytać. Oto stanął. Jak gdyby chciał swą damę pytać, pochyla ku niej głowę, chce szepnąć do ucha. Dama głowę odwraca, wstydzi się, nie słucha. On zdjął konfederatkę. Kłania się pokornie. Dama raczyła spojrzeć, lecz milczy upornie. On krok zwalnia, oczyma jej spojrzenia śledzi i zaśmiał się na koniec, rad z jej odpowiedzi. Stąpa prędzej, pogląda na rywalów z góry i swą konfederatkę z czaplinymi pióry to na czole zawiesza, to nad czołem wstrząsa. Aż włożył ją na bakier i pokręcił wąsa.
Idzie. Wszyscy zazdroszczą, biegą w jego ślady. On by rad ze swą damą wymknąć się z gromady, czasem staje na miejscu, rękę grzecznie wznosi i żeby mimo przeszli, pokornie ich prosi. Czasem zamyśla zręcznie na bok się uchylić, odmienia drogę, rad by towarzyszów zmylić, lecz go szybkimi kroki ścigają natręty i zewsząd obwijają tanecznymi skręty. Więc gniewa się, prawicę na rękojeść składa, jakby rzekł, nie dbam o was, zazdrośnikom biada. Zwraca się z dumą w czole i z wyzwaniem w oku prosto w tłum. Tłum tancerzy nie śmie dostać w kroku, ustępują mu z drogi i zmieniwszy szyki, puszczają się znów za nim. Brzmią zewsząd okrzyki. Ach, to może ostatni. Patrzcie, patrzcie, młodzi, może ostatni, co tak poloneza wodzi. I szły pary po parach hucznie i wesoło. Rozkręcało się, znowu skręcało się koło jak wąż olbrzymi, w tysiąc łamiący się zwojów, mieni się centkowata różna barwa strojów, damskich, pańskich, żołnierskich, jak łuska błyszcząca, wyzłocona promieńmi z zachodniego słońca i odbita o ciemne murawy wezgłowia. Wre taniec. Brzmi muzyka, oklaski i zdrowia. Tylko kapral Dobrzyński Sak ani kapeli nie słucha, ani tańczy, ani się weseli. Ręce w tył założywszy, stoi zły, ponury, wspomina swe dawniejsze do Zosi konkury. Jak lubił dla niej nosić kwiaty, pleść koszyczki, wybierać gniazda ptasie, robić zauszniczki. Niewdzięczna. Chociaż tyle pięknych darów strwonił, choć przed nim uciekała, choć mu ojciec bronił, on jeszcze ile razy na parkanie siadał, by ją dojrzeć przez okna. W konopie się wkradał, żeby patrzeć, jak ona pleła swe ogródki, rwała ogórki albo karmiła kogutki. Niewdzięczna. Spuścił głowę i na koniec świsnął mazurka, potem kaszkiet na uszy nacisnął i szedł w obóz, gdzie stała przy armatach warta. Tam dla rozerwania się zaczął grać w drużbarta z wiarusami, kielichem osładzając żałość. Taka była dla Zosi Dobrzyńskiego stałość. Zosia tańczy wesoło, lecz choć w pierwszej parze ledwie widna z daleka. Na wielkim obszarze zarosłego dziedzińca, w zielonej sukience, ustrojona w równianki i w kwieciste wieńce. Wśród traw i kwiatów krąży niewidzialnym lotem, rządząc tańcem jak anioł nocnych gwiazd obrotem. Zgadniesz, gdzie jest, bo ku niej obrócone oczy, wyciągnięte ramiona, ku niej zgiełk się tłoczy.
Darmo się podkomorzy zostać przy niej sili. Zazdrośnicy już z pierwszej pary go odbili i szczęśliwy Dąbrowski niedługo się cieszy, ustąpił ją drugiemu, a już trzeci spieszył. I ten zaraz odbity odszedł bez nadziei, aż Zosia już strudzona spotkała z kolei Tadeusza. I dalszej lękając się zmiany i chcąc przy nim pozostać, zakończyła tany. Idzie do stołu gościom nalewać kielichy. Słońce już gasło. Wieczór był ciepły i cichy. Okrąg niebios gdzieniegdzie chmurkami zasłany, u góry błękitnawy, na zachód różany. Chmurki wróżą pogodę lekkie i świecące, tam jako trzody owiec na murawie śpiące, ówdzie nieco drobniejsze, jak stada cyranek. Na zachód obłok na kształt rąbkowych firanek. Przejrzysty, sfałdowany, po wierzchu perłowy, po brzegach pozłacany, w głębi purpurowy. Jeszcze blaskiem zachodu tlił się i rozżarzał, aż powoli pożółkniał, zbladnął i poszarzał. Słońce spuściło głowę, obłok zasunęło i raz ciepłym powietrzem westchnąwszy, usnęło. A szlachta ciągle pije i wiwaty wznosi. Napoleona, wodzów, Tadeusza, Zosi, wreszcie z kolei wszystkich trzech par zaręczonych, wszystkich gości obecnych, wszystkich zaproszonych, wszystkich przyjaciół, których kto żywy spamięta i których zmarłych pamięć pozostała święta. I ja tam z gośćmi byłem, miód i wino piłem, a com widział i słyszał, w księgi umieściłem.